Witam Państwa. To już jest druga rybka, troszeczkę mniejsza. Kręcimy filmik z mm, uwalniania tak zwanej y, złowionej ryby na spinning. Y, pierwsza rybka również była wypuszczona, ale film się nie nagrał, bo Przemysław nie wcisnął odpowiedniego klawisza. Także przechodzimy do rzeczy. Szczupaczek ma około pięćdziesiąt centymetrów, bo ten oto dolnik właśnie tyle wy, taki wymiar posiada, a rybka jest równa z nim. Bierzemy rybkę delikatnie. Tak, nie, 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 nie szarp się, bo idziesz do wody i niepotrzebne są emocje negatywne. Czekaj, czekaj. Panie szczupaku. Panie szczupaku, tak. Podskrzela delikatnie. To jest autor filmu, już pokazuję. Dzień dobry. Idziemy sobie do pięknej wody. Jest brzeg, tak. Tu jest rybka, która zostanie wypuszczona, której wolność zostaje zwrócona. Tak, idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, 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 szczupaczku. Tak, i to proszę bardzo. To jest druga rybka, która płynie sobie z powrotem w świat. Można powiedzieć w wodę. Także do zobaczenia, jak będziesz większa. O, już odpłynęła. No i to by było na tyle. Czekamy na dalsze efekty.